Mam wyniki. Jest gorzej niż myślałem. Mogę się o to założyć. Zatrzymanie nagrywania. Aparat nie reaguje. Ale dziadostwo. Jedną z tych kart, tą <laughs> możecie spokojnie wyrzucić do kosza. Cześć, witam Was serdecznie. Testuję dzisiaj karty pamięci SD, których najczęściej używa się w aparatach i kamerach do zapisu zdjęć i filmów. Wybrałem jedną z najtańszych kart na AliExpressie, która obiecuje niesamowite parametry, żeby przekonać się, czy naprawdę trzeba wydawać duże pieniądze, żeby mieć szybką kartę o dużej pojemności. Do testów wybrałem kartę No Name z AliExpress, która kosztowała mnie 130 zł i uwaga, w specyfikacji ma zawrotną pojemność 1 TB pamięci oraz maksymalną szybkość odczytu 300 MB na sekundę. Jej konkurentem będzie karta Lexar o oznaczeniu 1800X, która ma pojemność 64 GB, szybkość odczytu 270 MB na sekundę, a także szybkość maksymalna zapisu to jest 180 MB na sekundę i tą kartę kupicie za około 150 zł w polskich sklepach. Mam także trzecią kartę, która jest niespodzianką, bo kosztuje dużo więcej niż dwie wcześniej pokazane. Wybrałem kartę Lexar o oznaczeniu 2000X, która ma pojemność 128 GB, odczyt na poziomie maksymalnym 300 MB na sekundę i maksymalną szybkość zapisu 260 MB na sekundę. I w sklepach, uwaga, możecie ją kupić za około 750 zł. Dlatego także dowiemy się też, czy warto wydawać ponad pięciokrotnie więcej pieniędzy na taką właśnie kartę. Karty mają kilka parametrów, jak pojemność, szybkość zapisu, szybkość odczytu, a także przyjmijmy za cechę ogólną wytrzymałość każdej z tych kart. I są one bardzo ważne, ponieważ jeśli nie będą spełniać określonego minimum, mogą zaważyć na tym, czy będziemy mogli nagrać film, zrobić kilka seryjnych zdjęć, a także jak szybko będziemy mogli zgrać cały materiał na komputer i ogólnie czy takim kartom ufać, jeżeli chodzi o bezpieczeństwo i niezawodność naszych materiałów. Żeby tego wszystkiego się dowiedzieć, te karty poddam szybkim testom na kilka różnych sposobów. Zbadam ich szybkość zapisu i odczytu, żeby wiedzieć, czy są tak szybkie, jak rzeczywiście deklaruje ich specyfikacja. Następnie przetestuję deklarowane pojemności każdej z tych kart. I uwaga, szczególnie interesujące będzie to, jeżeli chodzi o pojemności karty No Name, która oferuje aż trudną do uwierzenia pojemność 1 terabajta, ale może w tym aspekcie nas zaskoczy. A na końcu pokażę Wam test praktyczny, jak rzeczywiście będzie wyglądało użytkowanie ich przy fotografowaniu i filmowaniu w moim aparacie, bo zobaczycie, to też będzie ciekawe. Jesteśmy już na komputerze, karty zostały sformatowane w aparacie, także w tym momencie startujemy z testem zapisu i odczytu każdej z tych kart i zaczynamy od karty z AliExpress. Po prawej stronie mamy właściwości tej karty i tak jak widzicie, ta karta niby jest wykrywana jako karta, która ma 1 terabajt, ale zaraz przekonamy się, czy tak rzeczywiście jest, bo nie chce mi się do końca wierzyć, żeby tak było. Słuchajcie, mam wyniki. Jest gorzej niż myślałem. Liczyłem, że będzie gdzieś koło 30 mega na sekundę odczytu, a uwaga, mamy tylko 17 mega na sekundę. Jest masakra.
<laughs> To był bardzo nietrafiony zakup. <laughs> Także kopiowanie zdjęć z karty na komputer będzie zajmowało naprawdę wieki. Prędkość zapisu to jest 8-7 mega na sekundę. To jest prędkość, która prawdopodobnie nie pozwoli nagrywać nawet Full HD. O 4K totalnie możecie zapomnieć. Także jest to zapis, który no po prostu mnie rozwalił. Myślę, że nie pozwoli na zbyt wiele na aparacie. Myślę, że będziemy mogli robić zdjęcia, co się zresztą okaże w takim teście realnym, ale będzie <laughs> bardzo ciężko nagrać cokolwiek na tej karcie. Ale to zobaczymy. Może się mylę. Myślę, że ta karta w środku ma chipy czy kości pamięci z 2000, może 5, 10 roku. Naprawdę mega słabo. Przechodzimy do karty Lexar 1800X. Ma tylko 64 GB w porównaniu z kartą chińską, ale za to oferuje dużo większe prędkości. Słuchajcie, mamy pierwsze testy i już widzę, że jest po prostu kosmos. Jeżeli przy karcie chińskiej mieliśmy 17,8 MB na sekundę, to tu już maksymalna prędkość odczytu wynosi 268 MB na sekundę. Prędkość zapisu, i to jest najciekawsze, bo jestem zaskoczony. Musiałem aż sprawdzić, czy rzeczywiście prędkość zapisu jest deklarowana na opakowaniu taka, jaka mi wyszła. A wyszła większa. <laughs> Wyszło 199 MB na sekundę, a producent podaje 180 MB na sekundę. <laughs> Także bardzo się cieszę, że jest jeszcze lepiej niż myślałem. Bardzo fajnie. Oczywiście prędkość zapisu odczytu może się wahać w zależności od tego, co jest odczytywane, jakiej wielkości są pliki, jakie mamy połączenie, jaki aparat i tak dalej. Tysiąc rzeczy na to wpływa. W każdym razie jest bardzo dobrze. Jedyna rzecz to oczywiście ta, że nie mamy 64 GB, jak jest napisane na opakowaniu. Mamy za to 59 GB, które oczywiście z mojego doświadczenia już mogę Wam powiedzieć, że jest dostępne i to jest rzeczywista, realna wielkość właśnie tej pamięci SD. A teraz powalczymy właśnie z Lexarem 2000X. Zobaczymy, jakie on ma prędkości. To jest karta, która, uwaga, kosztuje 750 zł. No i karta Lexar 2000X 128 GB pojemności osiągnęła prędkość odczytu na poziomie 280-304 MB na sekundę. To jest bardzo dobry wynik. Wszystko wręcz zgadza się idealnie ze specyfikacją karty. I prędkość zapisu tej karty jest na poziomie 220-230 MB na sekundę. Producent deklaruje 260 MB na sekundę maksymalnej szybkości zapisu, ale i tak jest bardzo dobrze. I jeszcze jedna bardzo ważna rzecz to gwarantowana minimalna prędkość zapisu, którą karty Lexar posiadają. Nie ma tego oczywiście karta chińska.
To jest oznaczenie V60 i V90, które oznacza, że karta, tak jak w tym przypadku 1800X, ma minimalną gwarantowaną prędkość zapisu na poziomie 60 MB na sekundę, czyli nie zejdzie niżej, jeżeli tylko macie urządzenie, które obsługuje takie prędkości lub wyższe, dzięki czemu bezproblemowo na tych kartach zapiszecie filmy w 4K albo i nawet w 6K. I po to właśnie, jeżeli obrócicie kartę na drugą stronę, jest ten drugi rząd pinów, po to, żeby właśnie te prędkości ta karta mogła osiągnąć. Czas na sprawdzenie pojemności karty chińskiej, ponieważ to mnie najbardziej interesuje. Karty Lexar normalnie są użytkowane przeze mnie do zleceń fotograficznych, do nagrywania filmów na YouTubie i co do ich pojemności jestem w 100% pewien tego, co deklaruje specyfikacja. Natomiast w przypadku karty chińskiej totalnie nie wierzę, że to będzie 1 terabajt pojemności, mimo to, że w Windowsie wszystko się wyświetla poprawnie. Dlatego przygotowałem pliki, które ważą w sumie około 949 GB. Teraz skopiuję te pliki na kartę po to, żeby sprawdzić jej realną pojemność. I tak jak widzicie, moje testy prędkości nie kłamały. Kopiowanie tego materiału ma zająć jeden dzień. Jesteśmy po kopiowaniu wszystkich danych, trochę to zajęło. Kliknijmy sobie prawym przyciskiem we właściwości i pierwsze co, to zobaczmy, co się stało po kopiowaniu. Oczywiście Windows pokazuje nam, że mamy 950 GB zajęte, co jest w sumie prawdą, bo kopiowaliśmy około 940 bodajże 9 GB. Wejdźmy sobie do katalogu, gdzie wszystko było kopiowane i tak jak widzicie, niektóre katalogi są całkowicie puste, więc nie ma tutaj żadnych danych. Nie wiem skąd informacje, że dane zostały skopiowane. Wejdźmy natomiast do katalogów, które mają niby miniaturkę, ale nic nie widać. Tutaj jest jedyny folder, w którym znajdują się filmy. Kliknijmy sobie, czy w ogóle da się odtworzyć cokolwiek. Działa. Przewińmy. Wszystko się przewija, czyli ten plik mamy, ale tutaj mamy też pliki, które całkowicie są niewidoczne, czyli nie mamy miniaturki. Zobaczmy sobie, czy coś się odtwarza. Nie. Czyli tutaj powstały jakieś błędy przy zapisie. Podsumowując ten test, karta na pewno nie ma 1 terabajta. Realnie może ma około 50 gigabajtów. I druga sprawa, o której musicie pamiętać, nigdy do końca nie będziecie pewni, czy zapisane dane na tej karcie będziecie w stanie odtworzyć. W Canonie R5 wylądowała karta Lexar 2000X, czyli najszybsza karta, którą posiadam. Ustawiłem w tym momencie 8K w 30 klatkach na sekundę w kompresji IPB i jest to maksimum, jakie oferuje Canon R5, jeżeli chodzi o nagrywanie materiału na kartę SD. I w tej rozdzielczości aparat oferuje 15 minut nagrywania, więc jeżeli będziemy w stanie nagrać minutę, 2 minuty materiału, to spokojnie możemy założyć, że także 15 minut będzie nagrane. Także zobaczmy.
Tak jak widzicie, przekroczyliśmy już 2 minuty nagrywania materiału. Bez problemu ta karta radzi sobie z materiałem 8K. Możemy zastopować, możemy sobie bez problemu odtworzyć ten materiał, przewinąć do odpowiedniego momentu. Wszystko działa jak należy. Także bez problemu używając tej karty możemy robić serię zdjęć. Canon R5 w trybie migawki elektronicznej oferuje 20 klatek na sekundę, więc sprawdźmy, jak to wygląda w praktyce. Tak jak widzicie, cały czas zdjęcia są robione i w tym momencie mamy zapchany bufor. To jest maksimum, które osiągnęliśmy. Myślę, że zrobiliśmy ponad 100 zdjęć w ciągu tych kilku sekund. Zobaczcie, jak szybko zdjęcia są zapisywane na tej karcie. Przeglądanie zdjęć jest bardzo płynne. Oczywiście w czasie przeglądania możemy na bieżąco zbliżyć, oddalić i przeglądać dalej. Zmieniamy kartę i do aparatu ląduje karta Lexar 1800X. Nagrywanie filmu 8K w 30 klatkach na sekundę, kompresja IPB. Startujemy sobie nagrywanie. Minęła minuta, bezproblemowo także Lexar 1800X obsługuje nam rozdzielczość 8K, tak jak Wam pisałem, w 30 klatkach na sekundę i co ważne, w kompresji IPB. Super, zobaczmy materiał, czy wszystko się odtwarza, czy wszystko jest płynne. Tak, bezproblemowo. Możemy przewijać, sprawdzić materiał i wszystko działa jak należy. Możemy sprawdzić, czy dla rozdzielczości 4K, gdybyśmy zmienili kompresję na All I, bezproblemowo 4K w kompresji All I w 30 klatkach na sekundę nagrywa się właśnie na Lexarze 1800X, także super wszystko działa. No i czas na zdjęcia seryjne Lexar 1800X. Oczywiście zdjęcia robią się w rawach. No i bufor zajęty. Zobaczmy. I tak samo zobaczcie, jak szybko zdjęcia są zgrywane z buforu do karty. Możemy sobie przeglądać zdjęcia. Wszystko działa bardzo płynnie. No i teraz czas na kartę No Name. Zobaczmy, jak ta karta będzie sobie radziła w naszym Canonie R5. Uruchamiamy aparat. Sformatujmy sobie oczywiście kartę. Tam mogą być jakieś dane. No i tak jak widzicie, formatowanie troszkę zajmuje, ale miejmy nadzieję, że to są takie tylko chwilowe problemy. Skończyło się formatowanie. I zacznijmy delikatnie. Na pewno ta karta nie obsłuży nam 8K, ale spróbujmy sobie z rozdzielczością 4K. Uruchamiamy nagrywanie. 2, 3, 4, 5, 6. Zatrzymanie nagrywania.
I w tym momencie zobaczmy sobie, czy aparat nie reaguje. Ja nie jestem w stanie nic zrobić i nic nie działa. W tym momencie tego, czego nie widzicie, świeci się tu czerwona lampka i prawdopodobnie zrzucany jest film z buforu aparatu na kartę, ale tak jak mówię, dopiero teraz aparat zaczął reagować. Zobaczmy sobie, czy ten film jesteśmy w stanie odtworzyć. I niestety nie. A jest, jednak ruszył. Ale 3 sekundy nagranego filmu, czyli karta nie jest w stanie nagrać w rozdzielczości 4K. Oczywiście możemy zmienić kompresję na IPB, czyli bardzo często spotykana kompresja w takich bardziej amatorskich sprzętach. I zobaczmy, ile w tym momencie możemy nagrać materiał. 2, 3, 4, 5, 6, 6 sekund. Znowu zostaliśmy zatrzymani, zastopowani i także aparat nie reaguje, chociaż teraz szybciej wrócił. Znowu odtwórzmy, czy coś się nagrało. Mamy te 3-4 sekundy filmu nagrane w rozdzielczości 4K na tej karcie. Zobaczmy, czy damy radę nagrać w ogóle coś w rozdzielczości Full HD i od razu dajmy tą kompresję IPB. Czas start. Full HD rozdzielczość 2, 3, 11. Zobaczymy, ile się nagra. Karta zaskoczyła mnie, nagrywa już ponad minutę w rozdzielczości Full HD w kompresji IPB, czyli tej bardziej takiej amatorskiej. Obraz jest bardziej skompresowany. To nie jest All Eye, które wykorzystuje się do montażu filmów, ale w bardziej amatorskich sprzętach być może ta karta miałaby jakieś zastosowanie. Oczywiście pamiętajcie o tym, żeby tej karty nie używać do profesjonalnych zastosowań. To na pewno nie jest ta półka, na pewno nie polecam nikomu, kto potrzebuje pewności, że karta będzie działać. Zatrzymanie nagrywania filmu, a jednak nastąpiło automatyczne zatrzymanie nagrywania filmu, wolna prędkość zapisu na karcie, także niestety nie działa. Zobaczmy sobie trzeci film. On trwa, nie mamy tutaj informacji, ile trwa, a nie jest, minutę 30, udało nam się około minutę 40 nagrać w rozdzielczości Full HD, także jest <laughs> bardzo słabo. Zdjęcia seryjne, Canon R5, duże pliki od 50 do 60 mega, czas start. Cały czas zdjęcia się robią, jeszcze wytrzymuje, prawdopodobnie bufor nas zatrzyma, następuje zrzut zdjęć z buforu aparatu na kartę. W tym momencie możecie zobaczyć, jak to wszystko wolno jest przetwarzane. Jeżeli sobie cofniecie film, zobaczycie, jak wyglądał zapis zdjęć na karty Lexara, to tam to było naprawdę bardzo szybkie. Tutaj mamy bardzo powolny czas zapisu.
Co też po prostu utrudnia robienie zdjęć, bo wyobraźcie sobie, że chcecie jeszcze coś doklikać, dorobić parę zdjęć i w tym momencie musicie czekać, aż bufor się zwolni. Dla mnie praktycznie ta karta No Name nie ma zastosowania. Jeżeli chodzi o profesjonalną fotografię, którą wykonuję, nie zaryzykowałbym robić zdjęcia komercyjne na niej. Nawet nie użyłbym jej jako karty backupowej, ponieważ obawiam się, że mogłaby ona spowolnić korzystanie przeze mnie z aparatu, a w najgorszym wypadku mogłaby go zawiesić, co w momentach kluczowych, kiedy na przykład fotografuję śluby, eventy, mogłoby być koszmarne. Nawet nie użyłbym tej karty wtedy, kiedy robię zdjęcia reklamowe, czy w jakimś stopniu powtarzalne, jak zdjęcia produktowe. Po prostu szkoda się stresować i dokładać sobie pracy w przypadku, kiedy ujęcia trzeba powtarzać. Do nagrywania filmów na YouTube'a też nie nada się ta karta, bo nie obsługuje nawet rozdzielczości Full HD i także zbyt dużo czasu traciłbym na powtórki w razie awarii. Według mnie dużo lepiej wydać pieniądze na profesjonalną kartę. To ci oszczędzi wiele nerwów, a uwierz mi, nie ma nic gorszego niż stracić zdjęcia lub nagrany film, na którym ci zależy, albo który jest wręcz nie do odtworzenia. I profesjonalna karta SD umożliwia komfortową pracę i pewną. Dlatego kliknij w ten film, który ci się teraz pokazał, bo żeby kupić dobrą kartę SD, musisz wybrać odpowiednie parametry tej karty do swojego aparatu i do tego, jak zamierzasz fotografować lub filmować.